Joanna Guzik. Uznanie. W ciszy potrafię sobie przypomnieć ciała, które zdążyłam pożegnać. Piramidy, które widziałam jedynie w książce. Rozbite garki zawieszone na jabłoni. Wierzę, nie wierzę, podziękować jednak potrafię za to, że wciąż w gardle mnie ściska, za weswerk, za szczaw tempolistny i za to, że zasnąć potrafię bez radcy prawnego.